Cześć wszystkim! Mam dziś dla Was coś super ekscytującego. Jeśli jesteś graczem, fanem anime lub miłośnikiem komiksów, koniecznie zajrzyj do Vlad Play Shop. Po pierwsze, porozmawiajmy o ich szalonej kolekcji gier komputerowych. Od najnowszych tytułów AAA po niezależne perełki, Vlad Play Shop ma wszystko. Niezależnie od tego, czy lubisz łamigłówki, czy dynamiczne strzelanki, znajdziesz tu coś, co przyklei cię do ekranu na długie godziny. Uwierz mi, nie zechcesz przegapić tych epickich przygód. Teraz trochę zmienimy temat. Fani anime to wasz raj. Od klasyków takich jak Naruto i Dragon Ball Z, po najnowsze hity takie jak Demon Slayer i My Hero Academia, Vlad Play Shop ma niesamowity wybór płyt DVD i Blu-ray z anime. Wyobraź sobie oglądanie ulubionych seriali bez żadnych irytujących reklam. Tak, to jest marzenie, prawda? Ale czekaj, jest tego więcej. Dla wszystkich entuzjastów mangi Vlad Play Shop to prawdziwa skarbnica. Mają wszystko, od klasyków Shonen Jump po niszowe, trudne do znalezienia tytuły. Niezależnie od tego, czy budujesz swoją kolekcję, czy po prostu szukasz kolejnej świetnej lektury, znajdziesz ją tutaj. I nie zapominajmy o komiksach. Marvel, DC, a nawet niezależni wydawcy, Vlad Play Shop ma wszystko. Niezależnie od tego, czy jesteś w drużynie Batmana, czy w drużynie Spidermana, znajdziesz tutaj najnowsze wydania i ponadczasowe klasyki, w które możesz się zanurzyć. Ale chodzi nie tylko o produkty. Vlad Play Shop organizuje również wydarzenia społecznościowe i turnieje gier. To świetny sposób, aby poznać innych graczy i fanów anime, podzielić się wskazówkami, a może nawet wygrać fajne nagrody. Więc jeśli masz ochotę na przyjazną rywalizację lub po prostu chcesz spędzić czas z ludźmi, którzy podzielają twoją pasję, to jest to miejsce dla ciebie. Więc na co czekasz? Zanurz się w świecie gier, anime, komiksów i mangi z Vlad Play Shop. Kliknij link w opisie, aby je sprawdzić już teraz. Nie pożałujesz. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić, skomentować i zasubskrybować, aby uzyskać więcej niesamowitych treści. Do zobaczenia następnym razem.